Hej kochani, witajcie. 19 grudnia jest 8:35. Ja właśnie się szykuję, dlatego że na 9:30 mam dzisiaj pilates. Tak właśnie rozpoczynam dzień. W ostatnich miesiącach było tak, że ja pilates miałam po lekcjach, ale zdałam sobie sprawę, że jednak po lekcjach, po południu nie mam aż tyle motywacji, siły i też często już gorzej się czuję, więc akurat się udało tak, że przestawiłyśmy w tym tygodniu na rano, więc bardzo się cieszę. Ostatnimi dniami cały czas chodzę w okularach i pewnie zapytacie się, o co chodzi, czemu nie soczewki. A więc dzisiaj idę na wizytę związaną taką kontrolą z moimi soczewkami. Będę chciała je chyba trochę zmienić, więc na razie po prostu chodzę w okularach i dzisiaj idę na wizytę. Także plan na dzisiaj jest taki, że idę na pilates, później wracam do szkoły. Mam zaliczenie z historii, muszę to zrobić dzisiaj, dlatego że to jest takie zaliczenie już, wiecie, końcoworoczne. Mam też matematykę, ale po prostu będziemy rozwiązywali arkusz maturalny. Później, mam wizytę u ortodonty, ja, z moim retainerem. Jak na razie jeszcze nie usuwanie ósemek, chociaż to też mnie czeka i nawet nie wiecie, jak bardzo odkładam ten temat. Przyjdzie do to czas, niestety. A później jadę jeszcze na próby do Poloneza, do naszej studniówki, dlatego że mamy dzisiaj. I później jadę jeszcze po tych próbach do okulisty, więc dzisiaj będzie zabiegany dzień. Prawdopodobnie chcę dzisiaj jeszcze też z moją mamą polukrować pierniki. Za dużo rzeczy, za mało czasu, zdecydowanie. Jeszcze sobie uświadomiłam, że dzisiaj, ten tydzień to jest ostatni przed świętami. Ja byłam pewna, że to jest jeszcze, wiecie, ten taki, w kolejnym będą święta. A się okazuje, że to nie. Mam prawdopodobnie jeszcze wigilię klasową w piątek. Ja nie wiem, jak to się stało. Bardzo irytowało mnie to światło, więc musiałam je wyłączyć. Jeszcze szybko perfumy, może dzisiaj jakieś inne. Dobra. Wącham danych perfum. To jest niesamowite, że ja mam tak zakorzenione wspomnienia i wszystkie sytuacje, że ja wącham perfumy i ja jestem w stanie sobie w głowie wizualizować, kiedy ja je miałam, jak ja się wtedy czułam, co ja miałam ubrane na sobie. To jest niesamowite, zapachy. Po prostu takie zachowywanie wspomnień. Dobra, lecimy z tym! Moje włosy dzisiaj potrzebują pomocy. Zdjęłam sobie na chwilę bluzę, ale właśnie dzisiaj idę w bluzie, na to chcę chyba wziąć sobie kamizelkę, więc dzisiaj będzie taki zimowy look. Mam też na sobie takie ocieplacze. One bardzo ładnie wyglądają. Właśnie do agów czy coś, super.
From this Christmas sun.
From this Christmas on.
I ja coś czuję, że dzisiaj jest dzień w stylu nieogarnięcie i będzie wszystko na szybko, ale mam jakoś dzisiaj uśmiech na twarzy z rana, bo wiem, że pójdę na pilates, że mimo tego, że będzie tam pewnie trochę ciężko, że będę już po pół godziny mówiła, Boże, chcę już wyjść, to i tak będę miała taką satysfakcję po. Przyszłam do szkoły, nikogo tu nie ma, więc się uczę historii, będę zaliczała, także skupienie wewnętrzne. Nienawidzę wkuwania dat. Po prostu muszę sobie zaznaczać wszystko ładnie kolorami, bo ja jestem wzrokowcem i wszystko kojarzę z kolorami, wszystko kojarzę po prostu, jak jest ułożone na kartce, więc ja jestem tym typem osoby. Jeśli wy też, to łączymy się, bo ja jestem właśnie wzrokowiec. Także dla mnie notatki podstawa. Podstawa, żeby coś zapamiętać, pisanie i później odtwarzanie sobie tego w głowie. Jo, Merry Christmas! Zobaczcie, jakie mamy ozdoby. Ja dopiero zdałam sobie sprawę, nie wiem, czy one są nowe, czy one tutaj już były od dawna. Jakoś tak na nie nie zwracałam uwagi, ale są w sumie cute. What's up, guys? Witajcie. Ja wam pokażę, która jest godzina. 20:35 i powiadomienie z BeReala. Tak, jestem już w domu od jakiejś, ojej, godziny. Zdążyłam zjeść obiad, ale naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje. Ostatnio mi tak mega szybko leci czas. Tak jak wam też mówiłam na początku odcinka, totalnie nie dowierzałam. Zdałam sobie sprawę, że właśnie jest ostatni tydzień i są święta już w weekend, więc hit. Dzień rozpoczęłam od pilatesu i w ogóle moja pani od pilatesu zrobiła mi dzisiaj takie fajne zdjęcie. Mogę wam pokazać, dlatego że ja zazwyczaj nic tam nie robię na... Tak, nic nie robię na pilatesie. Ja zazwyczaj nie robię żadnych zdjęć na pilatesie, ani filmików, ale dzisiaj miałam taką figurę i musiałam sobie to upamiętnić. Tak sobie wisiałam na nogach. Wszystko, co miałam dzisiaj do zrobienia, zrobiłam. Oprócz tego, że jutro mam przeniesione to zaliczenie z historii, więc dzisiaj sobie będę jeszcze powtarzała i jutro właśnie mam już takie końcowe zaliczenie, dlatego że jutro też jest rada i tak naprawdę kończymy semestr. Więc ja jako maturzystka mogę powiedzieć, że już jestem w połowie mojego ostatniego roku. I to jest, nie wiem, to jest dla mnie w ogóle... Ja wiem, że ja często się powtarzam i mówię wam o tym, że ja często nie dowierzam, że to jest już klasa maturalna, że już kończę moją przygodę ze szkołą, ale cały czas tak gdzieś tam tak uderza to do mnie, że ja rzeczywiście jestem już na takiej totalnej końcówce, że to zakończenie semestru jest już takim naprawdę finiszem I czeka mnie tylko tak naprawdę już ostatnia prosta do skończenia tego. I kolejna rzecz to jest właśnie studniówka, dlatego że na początku przyszłego roku właśnie mamy studniówkę. Jeśli chodzi o studniówkę, to też za bardzo Wam też tego tematu wcześniej nie poruszałam, dlatego że to wszystko było takie owiane niewiedzą, dlatego że było mnóstwo jakieś tam takie nieporozumienie trochę się wytworzyło, ale jesteśmy teraz już na prostej i dzisiaj mieliśmy kolejną próbę poloneza. Było trochę mniej osób, więc jeszcze nie jest to taka wersja, jak będziemy, wiecie, już tańczyć na sali, bo będziemy też chcieli właśnie przetestować sobie, poćwiczyć właśnie już na sali, wtedy jak wszyscy będą i no pewnie po świętach będzie ostra jazda właśnie z przygotowaniami do studniówki. Ja osobiście jestem taka sentymentalna, dla mnie takie etapy w życiu mają znaczenie, typu studniówka, właśnie koniec szkoły. I dlatego tak do tego też podchodzę, mówię Wam o tym, bo ja wiem, że ja później, ja w przyszłości będę wspominała to, będę wracała do tych lat i mimo, że bardzo często szkoła, powiem szczerze, naprawdę, jest dla mnie takim ciężarem, patrząc na to też, że mam sporo, wiecie, jakichś tam innych obowiązków pracy i mam takie myśli, że tak naprawdę chciałabym skończyć już tą szkołę, ale z drugiej strony mam świadomość, że ta szkoła daje mi też dużo, po prostu do takiej codzienności, do takiego życia mojego. Więc styczeń to będzie studniówka i też będę mogła w końcu słuchać piosenki Maty 100 dni do matury i będę po prostu, to będzie dotyczyło w końcu mnie. Ja zawsze oglądałam te wszystkie TikToki osób, które nagrywają do tego i to one się utożsamiają z tą piosenką. Tym razem to będę ja. A jeśli chodzi o mój plan na taki późny, naprawdę późny wieczór, to będzie dekorowanie pierniczków, dlatego że są już upieczone. Na każdych vlogmasach dekoruję pierniczki, robię pierniczki, więc będzie dekorowanie dzisiaj właśnie pierników. Mamy też taki domowy lukier właśnie królewski, robiony na białku jaja. Kalendarze adwentowe, zaczynamy od Lancome. 19 grudnia. Balsam do ciała o zapachu perfum La Vie est Belle. Ostatnio jak nie nagrywałam kilka vlogmasów, to otwierałam jednego dnia kalendarz na stories i były naprawdę fajne rzeczy. Tutaj chyba była ostatnio pomadka, naprawdę w bardzo ładnym kolorze. Zobaczmy co jest dzisiaj. I mamy coś takiego, ale takie produkty za bardzo do mnie nie przemawiają, bo ja za bardzo nie korzystam z takich rzeczy, a to jest jakiś taki shot. To jest właśnie największy hit tego grudnia, że ja dopiero otwierałam pierwsze okienka, a teraz już jest dosłownie poza połową. I dzisiaj mamy ponownie ten batonik Pierrot. On ostatnio był chyba.
So lend a helping hand.
And if you do the very best you can, it won't be hard to understand. And that's how we know it's Christmas. For every girl and boy. And you can be sure it's tears of joy. Happy Christmas to you.
Good morning, kochani, jest kolejny dzień, ten vlogmas właśnie będzie połączony z dwóch dni. Jest 9:18, już się zebrałam do szkoły. Dzisiaj 1 na 10. Dzisiaj zapowiada się kolejny taki chaotyczny dzień. Mam wrażenie, że wtorek i środa, mimo tego, że jeżdżę do szkoły na późniejsze godziny, to wracam właśnie późno, jest już ciemno na dworze i nie wiem, jakoś tak nie lubię tego. Dzisiaj jest tak naprawdę przedostatni dzień chodzenia do szkoły. Moich zaliczeń to już w ogóle jest już taka totalna końcówka, tak jak Wam wczoraj wspominałam, kończymy semestr. I jutro tak naprawdę piszę jeden sprawdzian i w piątek prawdopodobnie już nie mam lekcji, dlatego że są wigilie szkolne. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Dzisiaj ubrałam się w dres, to jest najlepszy wybór, dlatego że jest mi najwygodniej. Mam też spodnie dresowe. A od rana, wiecie w ogóle o czym myślę? O tym, żeby zrobić, nie wiem, czy dzisiaj zdążę, ale dosłownie 2 dni temu dostałam taki zestaw od firmy, która też robiła mi kilka takich świec, które mam w pokoju, ale tutaj jest zestaw, gdzie możemy zrobić własne świece i ja nigdy wcześniej tego nie robiłam. Tutaj mamy knot, mamy wosk sojowy do rozpuszczenia, dwie sztuki, mam też taki słoiczek, całą instrukcję i jeszcze mam dwa aromaty, jakieś takie... Idę zaraz sobie jeszcze do kuchni, mam trochę więcej czasu. Zrobię sobie może jakiś lunch, bo zazwyczaj jem coś w biegu i nie mam za bardzo czasu na robienie posiłków do szkoły, a ja naprawdę bardzo to lubię. Ja uwielbiam mieć jakiś zaplanowany posiłek właśnie w szkole, taki zrobiony, żeby mieć śniadanie, obiad. Także kolejny dzień przed świętami w szkole, let's go! I jeszcze taki mini fun fact na początku tego dnia, o poranku. Miałam dzisiaj takie jakieś dziwne sny, ale tam się toczyła taka akcja. Hej Hugo. Hugo.
No chodź. Szybkie przywitanie. Więc na pewno każdy z Was miał kiedyś taki moment, że miał takie, wiecie, mega sny. Toczyła się tam akcja, pojawiali się różni ludzie. I to jest trochę zobrazowanie tego, co dzieje się w naszej głowie i wydaje mi się, że <laughs> w ostatnich dniach po prostu był we mnie jakiś taki chaos, bo dla mnie sny po prostu są obrazem tego, co jest jakby w głębi naszej podświadomości i to, co się właśnie tam dzieje. Że czasami ja się budzę i mam takie, czy to się nie stało naprawdę? Pani niestety jedzie, nie spędzi z tobą dnia. Tak, wrócę. Wrócę po południu. Hugonku. I Snapuś. I Snapuś oczywiście będzie z tobą, tak? Są tacy przyjaciele właśnie. Slay. Moje kochane. Ej. No i tak to właśnie wygląda 5 minut później. Zobaczcie, wczorajsze pierniczki tutaj już na kloszu. Aż otworzę, zobaczcie. Są tak przepiękne. Tak mi się podobają właśnie takie klasyki, wiecie, z białym lukrem i inwencja twórcza. Ale oczywiście jakby było mało, to tutaj dalsza część. Mnóstwo pierników. Influencerka. Uczy się matematyki.
A jak chcesz, to my cię po prostu możemy nagrać, tak? Jakby.
Potrzymaj. Mi się aż gorąco zrobiło. Nie zakrywasz głośnika?
Git, nagrywam już.
Nie, ale nic nie zakrywa.
Się kameruje.
Kameruję się, uczymy się matematyki. Dzisiaj zadanie maturalne,
Dobrze widać w tle.
ostrosłupy, funkcja wykładnicza. Tak, no.
Skadrowałem się.
Tyle. Idziemy na przerwę.
Do widzenia Państwu.
Pogadane. A więc, kochani, oto zobaczyliście moje dwa takie szkolne dni, towarzyszyliście mi w nich. I właśnie między innymi dlatego tak często nie ma vlogmasów w ciągu tygodnia, bo te moje dni, ta moja rutyna jest taka bardzo zabiegana, dużo się dzieje, nie wyrabiam się z wieloma rzeczami, więc dlatego też to tak wygląda. Jest to taki specyficzny okres dla mnie pod względem obowiązków i tego wszystkiego, ale w końcu mogę powiedzieć, że zaliczyłam ten semestr i tak, dzisiaj już napisałam ostatnie rzeczy, jest kwalifikacja. Cieszę się, po prostu się cieszę. I też chciałabym tak kilka słów na koniec powiedzieć do osób, które może teraz przechodzą przez gorszy jakiś etap, też może tak przed świętami, pozytywnie, miło, przyjemnie, a też pamiętajmy o tym, że ludzie z różnymi rzeczami się mogą zmagać w tym czasie. Dla niektórych może być to też taki okres refleksji, taki trudniejszy też czas, więc ja jak najbardziej to rozumiem i chciałabym Wam przekazać, w jakim stopniu Takie zrozumienie, mimo tego, że wiecie, się nie znamy, to chciałabym dać Wam taką siłę, żebyście po prostu ją mieli i bez względu na to, przez co teraz przechodzicie, z czym się zmagacie, czy macie właśnie jakiś taki gorszy czas w swoim życiu, to pamiętajcie, że jest to proces. Coś mi przerwało, a więc żeby ten gorszy czas w Waszym życiu też w pewnym stopniu był jakąś taką lekcją, nauką dla Was, żebyście coś wynieśli z tego na przyszłość, więc tego Wam życzę i dużo takiego wewnętrznego spokoju. Ja na przykład jak składam ludziom życzenia, to zawsze życzę właśnie takiego spokoju, po prostu spokoju na święta i każdy to może sobie interpretować inaczej, ale uważam, że właśnie spokój to jest przepiękne słowo i takie naprawdę nacechowane bardzo, bardzo pozytywnie. Także kochani, do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Przesyłam Wam buziaczki. See ya!